Robert Kubica wrócił do F1 po 8 latach przerwy. A czy zastanawiałeś się, jaka jest najdłuższa przerwa od F1 i jak prezentuje się ten rekord? Mnie to zastanawiało, więc postanowiłem to sprawdzić i nagrać film o tym. Jako kryterium kwalifikacyjne do tego filmu przyjąłem minimum 6 sezonów przerwy od występów w F1. Spełniający to kryterium kierowców w historii F1 znalazło się 9 i dziś ich Wam przedstawię. Zaznaczę, że biorę pod uwagę przerwy pomiędzy zgłoszeniami do wyścigów, a nie startami w nich. Zapraszam do obejrzenia. Miejsce dziewiąte. Bruno Giacomelli. Bruno urodził się 10 września 1952 roku we Włoszech. Po dość owocnej karierze w seriach juniorskich w 1977 roku Bruno zadebiutował w F1 w barwach McLarena. W latach 1977-1983 zaliczył 69 startów w F1. Startował dla McLarena, Alfy Romeo i Tolemana. 6 razy udało mu się zdobyć punkty, a jego najlepszym wynikiem było trzecie miejsce w kończącym sezon 1981 Grand Prix Crystal Palace. W międzyczasie w 1978 roku zdobył Mistrzostwo Europejskie F2. Bruno budził wręcz szczególną sympatię wśród innych kierowców i dziennikarzy. Po sezonie 1983 zniknął on z F1 i przez kolejne lata startował głównie w wyścigach długodystansowych, lecz miał też epizody w kart i WTCC. Do F1 wrócił w 1990 roku, dołączył do zespołu Life na trzecią rundę sezonu, czyli Grand Prix San Marino w miejsce Gary'ego Brabhama, który rozwiązał swój kontrakt. Niestety, bolid był bardzo słaby i zawodny, a napędzający go dość nietypowy silnik W12 okazał się być kompletnym niewypałem. Bruno ani razu nie przeszedł nawet prekwalifikacji i regularnie tracił ponad pół minuty do ich zwycięzcy, a zespół upadł na dwa wyścigi przed końcem sezonu. Bruno miał przerwę od F1 wynoszącą 6 lat, 6 miesięcy i 21 dni. Po epizodzie w zespole Life Bruno zaliczył tylko 3 starty w Mistrzostwach Świata samochodów GT w 1995 roku i na tym zakończył karierę. Obecnie ma 72 lata. Miejsce ósme. Mike Parkes. Mike urodził się 24 września 1931 roku w Wielkiej Brytanii. Karierę rozpoczął około 1955 roku od krajowych wyścigów aut sportowych. W 1959 roku zgłosił się do Grand Prix Wielkiej Brytanii za kierownicą bolidu F2. Nie udało mu się jednak zakwalifikować. W kwalifikacjach zajął 26 miejsce, a kwalifikowało się najlepszych 24 kierowców wtedy. Do awansu zabrakło mu 0,6 sekundy. Przez kolejne lata Mike startował w serii British Saloon Car, gdzie w 1961 roku został wicemistrzem. W tym samym roku rozpoczął starty w wyścigach aut sportowych dla Ferrari, gdzie odnosił pewne sukcesy. Na przykład w 1962 roku był drugi w wyścigu 24 godziny Nürburgring. W 1966 roku Enzo Ferrari zdecydował dać mu się szansę w F1. W Grand Prix Francji zajął on drugie miejsce, po czym dwóch wyścigów nie ukończył, a w Grand Prix Włoch ponownie był drugi. W sezonie 1967 wygrał on dwa wyścigi F1 niezaliczane do mistrzostw, a także zdobył punkt za piąte miejsce w Grand Prix Holandii. To jednak nie przekonało Enzo Ferrariego, aby zostawić go na stałe w F1. Po F1 kontynuował starty dla Ferrari w wyścigach aut sportowych. Karierę zakończył po sezonie 1972. Następnie rozpoczął pracę jako inżynier dla Lancii. Pracował głównie nad poprawkami do Lancii Stratos. Jego przerwa od F1 wynosiła 6 lat, 10 miesięcy i 16 dni. Ale warto tu dodać, iż ta przerwa to taka z gwiazdką, gdyż po pierwsze to Grand Prix Wielkiej Brytanii 1959 się nie zakwalifikował, a po drugie to w 1962 roku wziął udział w jednym wyścigu F1 niezaliczanym do mistrzostw, w którym zresztą zajął dobre czwarte miejsce. Mike zginął w wypadku drogowym pod Turynem 28 sierpnia 1977 roku. W chwili śmierci miał 45 lat. Miejsce siódme. Epi Wietzes, właściwie Egbert Wietzes. Urodził się 28 maja 1938 roku w holenderskim Assen, ale w wieku 12 lat wyemigrował wraz z swoimi rodzicami do Kanady. I to ten właśnie kraj reprezentował. Większość swojej kariery spędził w wyścigach aut sportowych na terenie USA i Kanady oraz w juniorskich formułach. W F1 zaliczył tylko dwa starty. Jego pierwszym startem było Grand Prix Kanady 1967. Startował wtedy za kierownicą prywatnego Lotusa. W wyścigu tym został zdyskwalifikowany z uwagi na pomoc z zewnątrz. Jego drugim startem w F1 było Grand Prix Kanady 1974. Wystartował wtedy prywatnym Brabhamem, ale wyścigu nie ukończył z powodu awarii silnika. Jego przerwa pomiędzy tymi dwoma startami wynosiła 7 lat i 26 dni. Warto zaznaczyć, że zasłynął on z Grand Prix Kanady 1973. To wtedy po raz pierwszy w historii F1 na tor wyjechał samochód bezpieczeństwa. Wprawdzie wprowadził on więcej zamieszania niż pożytku. A to właśnie Epi był jego kierowcą. Warto też odnotować, że w 1969 i 1970 roku zdobył on mistrzostwo kanadyjskiej Formuły A. To była taka seria juniorska jak coś. A w 1981 roku zdobył mistrzostwo serii Trans Am. Zmarł 10 czerwca 2020 roku w wieku 82 lat. Miejsce szóste. Peter Revson. Peter urodził się 27 lutego 1939 roku w Nowym Jorku w USA. Karierę rozpoczął w 1960 roku od wyścigów aut sportowych, a w 1962 roku zadebiutował w Formule Junior. W 1964 roku zadebiutował w F1, startując prywatnie zgłoszonym Lotusem.
Został zgłoszony do 6 z 10 wyścigów, z czego w 4 wystartował, a jego najlepszym wynikiem było 13. miejsce w Grand Prix Włoch. W 1965 roku wrócił do ścigania się w USA, a do F1 wrócił na ostatnią rundę sezonu 1971, jaką było Grand Prix USA. Wystartował w zespole Tyrrell, ale wyścigu nie ukończył z powodu awarii sprzęgła na już drugim okrążeniu. Przez te kilka lat przerwy Peter m.in. zdobył 3 podia w USAC, czyli dzisiejszym IndyCar, po razie na każdym stopniu, w tym drugie miejsce w Indy 500 1971, a także został mistrzem Can-Am w 1971 roku. W latach 1962-1973 start dla McLarena w F1 i łączył to z startami w USA. Dla McLarena w F1 zaliczył 23 wyścigi. Zdobył 8 miejsc na podium, w tym dwie wygrane. Zwyciężył on w Grand Prix Wielkiej Brytanii 1973 i Grand Prix Kanady 1973. Na sezon 1964 zmienił zespół na Shadow. Sezon rozpoczął od dwóch nieukończonych wyścigów, a podczas testów przed Grand Prix RPA niestety miał śmiertelny wypadek. Choć z wraku wyciągnięto go szybko, to jednak samo uderzenie było śmiertelne. Peter zginął na miejscu dnia 22 marca 1974 roku. W chwili śmierci miał 35 lat. Jego przerwa od F1 wynosiła 7 lat i 27 dni, lecz warto tu dodać, iż w 1963 i 1964 roku oraz w marcu 1971 roku brał udział w wyścigach F1 niezaliczanych do mistrzostw. I gdyby brać to pod uwagę, to jego przerwa wynosiła wtedy 6 lat, 6 miesięcy i 22 dni. Miejsce piąte. Robert Kubica. Roberta to chyba wszyscy znają. Urodził się on 7 grudnia 1984 roku w Krakowie. W latach 2001-2005 startował w seriach juniorskich. Po drodze w 2002 roku zdobył wicemistrzostwo włoskiej Formuły Renault 2.0. W 2003 roku wygrał swój debiutancki wyścig w F3 na Norisringu, a w 2005 roku został mistrzem Formuły Renault 3,5. W 2006 roku zadebiutował w F1 w zespole BMW Sauber, w którym spędził 3,5 sezonu, a na sezon 2009 przeniósł się do Renault. W tym czasie Robert w F1 zdobył 12 miejsc na podium, 6 razy był trzeci, 5 razy drugi i raz zwyciężył. Zwycięstwem tym było Grand Prix Kanady 2008. Zdobył też jedno pole position. Jego najlepszym sezonem był sezon 2008, który zakończył na czwartym miejscu w klasyfikacji generalnej kierowców. Niestety 6 lutego 2011 roku brał udział w lokalnym włoskim rajdzie Ronde di Andora, w trakcie którego uległ bardzo poważnemu wypadkowi. Jego życie udało się uratować, ale w jego wyniku ma niepełnosprawną prawą rękę. Startu wrócił pod koniec 2012 roku i do stycznia 2016 Roku startował w rajdach. Po drodze w 2013 roku zdobył mistrzostwo WRC2, a w 2014 roku odniósł zwycięstwo na inaugurację rajdowych samochodowych Mistrzostw Europy. Robert zdecydowanie lepiej radził sobie w rundach asfaltowych, ale generalnie nie odnalazł się w klasie WRC. W 2016 roku wrócił na tor, w 2017 roku zaliczył testy bolidem F1 z zespołem Renault. Rok później został rezerwowym Williamsa w F1, a w 2019 roku udało mu się wrócić do startów w F1. Niestety trafił na największy dołek w historii Williamsa i Robert regularnie zajmował ostatnie miejsca. Jednak w loteryjnym Grand Prix Niemiec 2019 zajął 10. miejsce, zdobywając tym samym jedyny punkt dla Williamsa w tamtym sezonie. W 2020 roku Robert startował w DTM, łącząc się z funkcją rezerwowego Alfy Romeo w F1. W DTM udało mu się zdobyć jedno podium. W 2021 roku zaliczył swoje ostatnie dwa starty w F1, zastępując chorego Kimiego Raikkonena w Grand Prix Holandii i Grand Prix Włoch. W obu wyścigach zaprezentował się dobrze. Do końca 2022 roku brał udział w pojedynczych sesjach treningowych F1. Od 2021 roku Robert startuje w wyścigach długodystansowych, gdzie odnosi sukcesy. Chociażby w 2021 i 2024 roku zdobył mistrzostwo European Le Mans Series, a w 2023 roku zdobył mistrzostwo świata w klasie LMP2. Jego przerwa od F1 wynosiła 8 lat, 4 miesiące i 3 dni. Robert jest z całą pewnością kimś wyjątkowym, szczególnie dla a jego historia jest czymś niezwykłym i niepowtarzalnym.
Polaków.
Miejsce czwarte. Pete Lowell. Pete, a właściwie Gerald Carlton, urodził się 11 kwietnia 1926 roku w stanie Montana w USA. Karierę zaczynał od wyścigów aut sportowych na krajowym podwórku. W F1 to w 1959 roku próbował bez powodzenia zakwalifikować się do Grand Prix Monaco, a rok później wystartował w kończącym sezon Grand Prix USA, w którym zajął 11. miejsce za kierownicą bolidu Coopera. Ponownie w F1 pojawił się w trzech ostatnich wyścigach sezonu 1969 za kierownicą bolidu Lotusa. Najlepszy wynik w tym sezonie, jak i w całej swojej karierze w F1 ustanowił w Grand Prix Kanady 1969. Był siódmy. W sezonie 1970 również za kierownicą Lotusa został zgłoszony do czterech wyścigów F1, ale tylko raz udało mu się zakwalifikować. W sezonie 1971 ponownie za kierownicą Lotusa zaliczył jeszcze dwa ostatnie starty w F1. Jego przerwa w F1 wynosiła 8 lat i 10 miesięcy. Przez niemal całą karierę ścigał się on samochodami sportowymi na terenie USA i Kanady. Zmarł 15 maja 2011 roku w wieku 85 lat. Miejsce trzecie. Luca Badoer. Luca urodził się 25 stycznia 1971 roku we Włoszech. Karierę zaczynał od kartingu, a w 1989 roku zaczął starty w włoskiej F3. Po zdobyciu mistrzostwa Formuły 3000 w 1992 roku na sezon 1993 trafił do F1.
Startował zespół Lola. W 1994 roku go nie oglądaliśmy w F1, a w 1995 roku jeździł dla Minardi. Na sezon 1996 dołączył do Forti, jednak był to wyraźnie najsłabszy zespół. Luca miał kłopoty z kwalifikowaniem się, ukończył tylko dwa wyścigi, a jego zespół upadł w połowie sezonu. Do F1 wrócił w 1999 roku, ponownie dołączając do Minardi. W Grand Prix Europy na Nürburgringu jechał wyścig życia. Był to wyścig w zmiennych warunkach pogodowych. Na 13 okrążeń przed końcem Luca jechał na czwartym miejscu, ale wtedy awaria w jego bolidzie uległa skrzynia biegów i odpadł z tego wyścigu. W 2000 roku został kierowcą testowym Ferrari. Do F1 wrócił dopiero w 2009 roku. Podczas kwalifikacji do Grand Prix Węgier koszmarnemu wypadkowi uległ kierowca Ferrari Felipe Massa. Luca przejął jego fotel na Grand Prix Europy. W kwalifikacjach zajął ostatnie miejsce, tracąc prawie 1,5 sekundy do przedostatniego kierowcy. W wyścigu również był ostatni. W Grand Prix Belgii było tak samo. Ostatni w kwalifikacjach i ostatni w wyścigu. Do tego w kwalifikacjach miał wypadek, a wyścig wygrał jego kolega zespołowy Kimi Raikkonen. Po tym wyścigu Ferrari pozyskało Giancarlo Fisichellę z zespołu Force India w miejsce Luki. Luca miał przerwę wynoszącą 9 lat, 9 miesięcy i 23 dni. Do końca 2010 roku był kierowcą testowym Ferrari, po czym zakończył karierę. Posiada on antyrekord największej liczby startów bez zdobyczy punktowej w historii F1. Jego najlepszym wynikiem było 7. miejsce w Grand Prix San Marino 1993. Miejsce drugie. Paddy Driver. Paddy urodził się 13 maja 1934 roku w RPA. Dużą część kariery spędził na dwóch kółkach. W latach 1958-1965 startował w motocyklowych mistrzostwach świata. Łącznie we wszystkich klasach zaliczył 33 starty. Nigdy nie wygrał, ale w najwyższej klasie, jaką było wtedy klasa 500, stał 8 razy na podium. Jego najlepszym sezonem był jego ostatni sezon, czyli 1965. Został wtedy on drugim wicemistrzem. Następnie już na stałe przesiadł się na cztery koła. W 1969 roku zaliczył on pierwszy pełny sezon w południowoafrykańskiej Formule 5000, a w 1971 i 1973 roku został mistrzem tej serii. W F1 został zgłoszony do tylko dwóch wyścigów: Grand Prix RPA 1963 i Grand Prix RPA 1974. W Grand Prix RPA 1963 to w kwalifikacjach zajął ostatnie 21 miejsce, a wyścigu nie wystartował z powodu wypadku na treningu. Z kolei w Grand Prix RPA 1974 to w kwalifikacjach był 20, czyli przedostatni, a w wyścigu nie ukończył z powodu awarii sprzęgła na szóstym z 78 okrążeń. Pomiędzy jego zgłoszeniami do wyścigów F1 minęło 10 lat, 3 miesiące i 2 dni. Paddy nadal żyje, ma 91 lat i jest jednym z najstarszych żyjących kierowców F1. Zanim przejdziemy do miejsca pierwszego, to szybki bonus. Jean Ford zaliczył dwa starty w F1. Pierwszym było Indy 500 1951, a drugim Indy 500 1960. Obydwu nie ukończył z powodu usterek mechanicznych, ale pomiędzy tymi startami minęło równe 9 lat. Jednak po drodze nie zakwalifikował się on do trzech edycji Indy 500, widocznych teraz na ekranie latach, co wyklucza go z tego zestawienia z uwagi na zbyt małą przerwę pomiędzy zgłoszeniami. Miejsce pierwsze. Jan Lammers. Jan, a właściwie Johannes Antonius, urodził się 2 czerwca 1956 roku w Holandii. Karierę zaczynał na początku lat 70. od krajowych wyścigów samochodów turystycznych, a następnie przeniósł się do Formuły Ford, po czym do Formuły 3. W 1979 roku zadebiutował w F1. Przejeździł cały sezon w zespole Shadow. Na sezon 1980 przeniósł się do zespołu ATS, a w trakcie sezonu zmienił zespół na Ensign. W sezonie 1981 zaliczył kilka startów dla ATS, a w sezonie 1982 zaliczył jeden start i kilka nieudanych prób kwalifikacji dla zespołu Theodor. W sezonach 1979-1982 łącznie Jan został zgłoszony łącznie do 39 wyścigów F1, z czego w 21 wystartował. Miał on problemy z kwalifikowaniem się, a jego najlepszym wynikiem okazało się być 9. miejsce w Grand Prix Kanady 1979. Po F1 startował głównie w wyścigach aut sportowych i wyścigach długodystansowych. W 1988 roku wygrał wyścig 24 godziny Le Mans, a w 1988 i 1990 roku wygrał wyścig 24 godziny Daytona. Ale zaliczył też epizod w kart, jeden start w Formule 3000, kilka startów w japońskiej Formule 3000, obecnie Super Formuła, nawet wygrał jeden wyścig. Do F1 wrócił na dwa ostatnie wyścigi sezonu 1992. Dołączył do zespołu March. Grand Prix Japonii 1992 nie ukończył z powodu awarii sprzęgła. Z kolei 2 tygodnie później w Australii zajął 12. miejsce. Podpisał on kontrakt z zespołem March na cały sezon 1993, Ale zespół ten zbankrutował jeszcze przed rozpoczęciem sezonu. W kolejnych latach Jan ścigał się głównie w wyścigach długodystansowych i aut GT. Jego przerwa od F1 wynosiła 10 lat i 3 miesiące, co jest wprawdzie przerwą o 2 dni krótszą niż ta Paddy'ego Drivera, ale gdyby wziąć pod uwagę starty, a nie zgłoszenia, to przerwa Jana wynosiła 10 lat, 3 miesiące i 22 dni. Kariera Jana trwała ponad 4 dekady. Zakończył ją po sezonie 2018. Obecnie ma No, to byłoby na tyle w tym filmie.
69 lat.
Do zobaczenia w kolejnym, cześć.